Mądrego powiedzieć. W każdym razie jest mi bardzo miło, że mogę być włodarzem gminy, która, czy miejscowości Sitnik, która wydała na świat tak wspaniałego człowieka. I panie Henryku, nie musi pan się sztucznie dowartościowywać, bo jest pan bardzo wartościowym człowiekiem. Świadczy o tym nie tylko to słowo pisane na papierze, ale również słowo, które jest dumnie noszone na piersiach między innymi tak wspaniałej kobiety jak Agnieszka Borodiuk i resztę dzisiejszych rajdowiczów. Brawo! Bo wyjazd na Podlasie w maju to jak rejs po popołudniowych morzach żaglowcem, ogromnym jak międzygwiezdne przestworza. Żadnych barier, raf, tylko dal, kolory, cisza i spokój. Henryk Kozak.
Dziękujemy.
I jak dzisiaj zapadło mi w pamięci werset z jednych wierszy, kiedy mieliście się żegnać i siedzimy w ciszy, nic nie mówimy, jak recenzent potem wspomniał, bo wiemy, co powiedzieć, co powinniśmy powiedzieć. Tak my dzisiaj sto, sto dwadzieścia lat panu Henrykowi życzymy, żeby spłodził pan jeszcze wiele wspaniałych wierszy. Jest pan
Niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.